Dzisiaj będzie odcinek hakerski, można powiedzieć o tym, jak zmieniłem pracę w dwa tysiące szesnastym roku, dobrze przy tym się bawiąc. Był to jeden z takich klasycznych weekendów, gdzie spędzamy przy komputerze i człowiek nie może doczekać się poniedziałku, żeby wrócić do pracy i kodować nowe, fajne rzeczy w robocie. No i tak siedząc przy tym komputerku postanowiłem troszkę potrolować i moim ulubionym <laughs> miejscem do zabawy jest portal z ofertami pracy. Ja tutaj akurat wybiorę taki przykładowy, bo jest najbardziej rozpoznany, ale tak naprawdę to, o czym dzisiaj porozmawiamy, dotyczy wielu <laughs> firm. Wybieramy sobie tutaj dla fanu dział Security i poprzeglądajmy sobie oferty dotyczące cyberbezpieczeństwa. Jakieś pierwsze ogłoszenie z góry. I co my tutaj mamy? Jest możliwość aplikacji. I zobaczmy, no ale tutaj trzeba się zarejestrować, czyli tutaj mamy rejestrowanie przy pomocy pracuj kropka p l i takich ogłoszeń nie szukamy. Szukamy ogłoszenia, które korzystają z zewnętrznego systemu do rekrutacji, bo często takie firmy, które zamieszczają ogłoszenia o pracę, mają jakieś swoje. O, bankówka. Bankówka, moja ulubiona branża. No i klikamy aplikuj. Kontynuuj aplikowanie. O, i to jest to, czego szukaliśmy. Mamy tutaj jakiś zewnętrzny system. Tutaj jakaś firma Aweture, <laughs> która obsługuje im tutaj rekrutację. No i tutaj wpisujemy Jan Kowalski, <laughs> mail z mailinatora <laughs> dla fanu i załączamy C V. Więc do załączenia C V załączamy sobie plik C V i gitara, i submit i powiedzmy tam wypełniamy te wszystkie pola, tam się nie chce wypełniać. I teraz najlepszy moment. Pani Halinka gdzieś tam ma te swoje P D F-y z różnymi kandydatami. No i sobie tutaj otwiera pana Marka Szparka. Klika, otworzył się P D F, kandydat się podoba, może nie. Co nie było to C V, to jest od czapy sobie jakieś tam wygenerowałem, więc te dane są totalnie abstrakcyjne. No i dobrze, podoba się, kandydat nie, lecimy dalej i pani Grażynka przegląda kolejne. A teraz powiem wam, na czym polega myk. Tutaj jest mój serwer, który gdzieś tam sobie siedzi w chmurce. Żeby trochę uprościć, to tutaj po prostu pokażemy pakiety, nie będziemy się bawili w ten cały system botnetowy, bo tak, to będzie taki trochę botnet, można powiedzieć. T C P dump służy, to jest taki jak Wireshark, można powiedzieć, <laughs> tak, czyli dla konsoli, dla Linuxa, który pozwala nam oglądać pakiety, a żeby nam pokazywał w ASCII ten cały tekst, który tam przechodzi. I port osiemdziesiąty, bo akurat to zwykłym H T T P tutaj zrobiłem taki dla Was proof of concept, żeby otworzyć to, o czym będziemy mówić, ale jakby to był H T T P S, no to byłby cztery cztery trzy bez różnicy tak naprawdę, jak to sobie zrobimy. No i wracamy Ponownie do naszego zagadnienia. Nie wiem, czy to jakoś tutaj sobie ładnie tak mogę zrobić. Hopa. No i dobra. I pani Grażynka otwiera P D F-a. I zobaczmy. I patrzcie, co tutaj się stało. P D F się otworzył, ale przez chwilkę może tutaj zauważyliście, że zamkniemy tego P D F-a. Zobaczcie, do mojego serwera <laughs> tutaj dotarły różne ciekawe dane. Zobaczcie, mamy tutaj nazwę komputera, jaki tam jest Windows, jaki jest twardy dysk i tutaj jeszcze sobie dla przykładu zrzuciłem, jakie są pliki na pulpicie. To jest taki, powiedzmy, handshake <laughs> do mojego botneta, że komunikuje się przy pomocy command and control <laughs> i, i wysłał, tak się zalogował. I dzięki temu wiem, że dany rekruter otworzył moją aplikację, tak? Bo tak naprawdę widzieliście, pani Grażynka otworzyła P D F-a, ale ten P D F jakimś magicznym sposobem połączył się z moim serwerem, wysłał jakieś dane i tak naprawdę powiem wam, że docelowo ja tam miałem <laughs> pełną kontrolę już nad tym komputerem, bo zrobiłem taki botnet. Ale jak to możliwe? No powiem wam, dwa tysiące szesnasty rok troszeczkę się różnił od tego, co teraz mamy na rynku, ale jakby zacząć dociekać, to jeszcze można znaleźć dużo wielkich firm, które na to się dają złapać, ponieważ taki normalny użytkownik jest ostrzegany, żeby nie otwierać załączników, żeby są jakieś filtry, antywirus, antyspamy, no ale rekruter, no niestety ma tego pecha, że teoretycznie zawsze musi otworzyć ten plik, który ktoś tam załącza. Oczywiście każdy powie, no plik P D F. Oczywiście musi być spełnionych kilka warunków i tutaj opowiem o tych kilku warunkach. Jak popatrzycie, domyślnie tak wyglądają jakieś foldery na Windowsie, ale domyślnie Windows ukrywa rozszerzenia. Jeśli tutaj sobie wejdziemy i rozwiniemy Name Extension, to zasadniczo już podejrzewam, że każdy z Was wie, na czym polega cała sztuczka. Tak naprawdę to nie jest plik z rozszerzeniem P D F, czyli nie jest to plik Adobe Acrobata, tylko tak naprawdę jest to plik executable, czyli zwykły plik binarny, który wykonuje co mu się żywnie podoba, a ma tylko ikonkę P D F-a. Tak jak widzicie, nawet mi się tutaj tak na szybko robiłem, ten, ta ikonka jest troszkę taka większa, trochę mi się machnęło, bo mi się nie chciał tego poprawiać w Photoshopie, żeby idealnie pasowało. I on zawiera w środku sobie P D F-a, no i kod wykonywalny, to co sobie zażyczyłem. Dlatego tutaj sobie klikamy, otwiera się niby P D F, no bo jest ten P D F, czyli nie wzbudza żadnego podejrzenia o takiego rekrutera, że C V się podoba lub nie. Natomiast w momencie kliknięcia tak naprawdę już poleciała pierwsza paczka do zalogowania się i tam w tle odpala się serwis. Co tam sobie wymyślimy z botnetem, z jakimś backdoorem, ransomwarem, to tak naprawdę nasza fantazja.
Ale powiem Wam, ja tam trochę robiłem, sporo natrollowałem tych firm takich, bo po prostu sobie robiłem scraping. Robiłem sobie scraping i, i w ten sposób powysyłałem takie różne, można powiedzieć, moje, nic co niszczyło. Po prostu generowało P D F-a i czekałem do takich firm od security, czy któraś zauważy i się może odezwie. I generalnie powiem Wam, w tym dwa tysiące szesnastym roku przeleciałem wszystkie, wszystkie ogłoszenia, które tylko były na takim portalu od pracy. Nie powiem, czy to było pracuj kropka p l, wydaje mi się, że tak, ale myślę, że sporo się tu zmieniło <laughs> od tamtego czasu. Ale tak naprawdę głównie chodziło o to, żeby korzystać z tych takich aplikacji zewnętrznych, które mają te firmy wystawione, często które nie korzystają z tego systemu pracuj kropka p l, bo dzięki temu często są to jakieś proste formatki, które ktoś tam wyklepał, często nawet nie było to I T, tylko takie przeciągnij i upuść, że załóżmy w Oracle A D F-ie jest takie coś jak do generowania formsów, sobie wyklikują i dzięki temu mogłem wy-, powysyłać tego, tych takich plików masę. Ale ktoś powie, zgadza się, czekaj, usuniemy, że tak naprawdę większość aplikacji nie pozwala wysyłać plików exe. I tu się zgodzimy, zobaczcie, jak będziemy chcieli wysłać moje C V Andrzej Koder, no i tutaj klikniemy sobie submit, nie wypełniajmy tych pól. Ja to oczywiście pokazuję na przykładzie tego banku, bo akurat mi się to pierwsze otworzyło, nie ma żadnego związku. I zobaczcie, i tutaj napiszę, że nie może być zapisany, ponieważ file extension, czyli rozszerzenie pliku exe ma restrykcję. No i zgadza się, żeby nikt plików exe nie wysyłał. Więc tutaj z porządku usuwamy. I tutaj kolejna sztuczka, którą też obszedłem. Wtedy wracamy tutaj do działu rekrutacja i cała sztuczka polegała na tym, co stosuje większość ludzi od wirusów, że po prostu wystarczy taki plik zipować. O ironio, większość tutaj takich formularzy pozwala, gdzie mi to uciekło, rekrutacja, Marek Szparek. I tutaj zobaczcie, bierzemy submit. Wcześniej było ostrzeżenie, że pliki exe są niedopuszczalne, natomiast w przypadku plików zip już tego ogłoszenia nie ma. Momencik, poczekajmy jeszcze, bo on jeszcze wysyła tego mojego <laughs> P D F exe udającego P D F-a spakowanego w zipie. No i zobaczcie, i tu już plik przeszedł, nie ma ostrzeżenia, jest marek szparek kropka zip, więc plik został przyjęty. Więc jakbym pozupełniał te wszystkie inne tutaj dane, to tak naprawdę to by trafiło do rekrutera i rekruter duże szanse, o zip, no to kliknie domyślnie Windows i tak rozpakowuje zipy, no to by mu się dwa kliki i otworzył się folder z, z P D F-em niby i by kliknął i, i już, i bingo, i jesteśmy wewnątrz firmy.
I niby tutaj tyle firmy, tyle łoją kasy na jakieś super security, a tak naprawdę dział rekrutacji jest idealnym wektorem ataku. Z założenia rekruter otworzy wszystko, a często są to osoby, które bardziej są do H R, aniżeli I T, no bo to jest jakaś taka, powiedzmy, pierwsza linia H R, która mieli wszystkich kandydatów od I T przez księgowość i po prostu taka osoba tylko obsługuje jakieś tam mieli C V. I powiem Wam, tak udało mi się w dwa tysiące szesnastym zmienić pracę, bo to trochę robiłem dla sportu, trochę taki trolling, chciałem zobaczyć z ciekawości, ile osób się złapie albo ile firm. Powiem Wam, wtedy to było trochę przerażające, bo naprawdę mogę Wam powiedzieć, że <laughs> większość otworzyła. Tam, gdzie mi się udało wysłać tego exe w postaci zipa albo jako bezpośrednio nawet exe, to powiem Wam, że chyba wszyscy wtedy to otworzyli, ale wtedy były inne czasy. Nie było Maców, więc z założenia wszyscy mieli Windowsy, nie było tych cloudowych chmur, bo teraz jest tak, że zasadniczo nie ma co ukrywać, większość dużych korporacji te swoje systemy ma na bazie Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i ten Exchange bardzo ładnie trzepie te wszystkie wirusy, załączniki, więc no teraz już trudniej, żeby nawet jeśli przejdzie przez taką dziadowską aplikację, formularz, to i tak potem się to docelowo jest wysyłane na mail, bo tak często bywa, że jest piękny formularz, a docelowo po prostu zgenerowany z tego mail, to i tak tego nie puści, odfiltruje. Więc no jest teraz trochę ciężej. No i też ludzie mają Linuxy, więc ale dalej jakby powiedziałem przeskrapować tą całą bazę Pracuj kropka p l przykładowo, to dużo firm by się na to złapało. I powracając tutaj do mojego, do, do, do mojej kariery z tej dwa tysiące szesnastego roku, powiem Wam, że generalnie to C V, tamto moje to było takie wrzucone, bo ja wtedy bardzo lubiłem bezpieczeństwo, bo lubię się zajmować bezpieczeństwem. <laughs> Niezależnie czym się zajmujemy w developmencie, jest coś takiego jak right shift, czyli zawsze kiedy coś tworzymy, staramy się, żeby najpierw to było bezpieczne, a dopiero potem robimy funkcjonalność, a nie tak jak niektórzy najpierw robią aplikację, czyli jakieś niech będzie logowanie, coś tam, a dopiero potem robią walidację, inne takie historie, bo nigdy nie mamy pewności, czy w trakcie testów, czy developmentu ktoś nam nie wlezie w tą bazę. Tego bezpieczeństwo robimy od początku, takie jest moje podejście, ale to też zależy od krytyczności aplikacji i hermetyzacji, no ale... <clears throat> No i powiem wam, dwie firmy się odezwały, które jakimś dziwnym cudem wyłapały, że ten plik P D F nie był plikiem P D F i exe. I jedna z tych firm, to powiem wam, ja tam z racji tego, że w C V tak były moje dane, to nie musieli zbytnio się wysilać, tak żeby szukać, kto to był, bo jakbym chciałbym naprawdę im coś złego zrobić, no to wiadomo, że tak naprawdę słowamy to jakiegoś V P N-a z jakiegoś dziadowskiego konta i jeszcze jakieś fałszywe dane, że tak naprawdę, żeby tam dojść do tyłu, musieliby się sporo nachodzić.
Ale jedna firma próbowała mnie postraszyć tutaj, że co ja tutaj wyrabiam, że to jest niepoważne i wola Boga. I wtedy ja wiem, że ta, jeśli firma ma takie podejście, to naprawdę i tak bym tam nie chciał pracować. A druga firma, powiem wam, była spoko. Zadzwonił do mnie jakiś chłopak tam z I T, powie, że on jest z rekrutacji, nie jest z aplikacji, ale dostali tam do analizy <laughs> tego P D F a i są mile zaskoczeni, bo tego jeszcze nie widzieli. Chłopak mi podziękował, że dzięki temu trochę poprawią ten ich system, ten rejestracji kandydatów, żeby takie szopki, klocki nie przechodziły. Więc i zaprosili mnie na rozmowę rekrutacyjną, na którą oczywiście <laughs> się stawiłem, bo to w dwa tysiące szesnastym roku to nie tak jak teraz, można sobie pracować zdalnie dla klienta, nie wiem, ze Stanów, z Kanady czy z Francji. Wtedy było trochę ciężej, coś takiego praca zdalna to nie istniało, nie było V P N-ów za bardzo, a internet tak działał podle, no to że zasadniczo trzeba było i tak gdzieś wyemigrować. A firma była, powiem wam, azjatycka. Wcześniej też pracowałem w firmie azjatyckiej, więc dla mnie to była taka znana już kultura. I rekrutacja, powiem wam, była miła i przyjemna. Jeszcze zrobili parę takich testów, no bo to, że zrobiłem jakiś ciekawy myk, no to zawsze chcieli porozmawiać, jakieś inne mi zagadnienia, no i przedstawili mi ofertę. Powiem wam, że jak na tamte czasy oferta naprawdę była, no nie będę ukrywał, dwa razy większa od tego, co zrobiłem w poprzedniej firmie. A z racji tego, że firma zachowała się spoko, była sympatyczna, no to cóż, trzeba się rozwijać, no i tym sposobem zmieniłem pracę. I oto jak przy pomocy <laughs> dobrej zabawy i mile spędzonego czasu jedna firma nie dość, że poprawiła swoje bezpieczeństwo, a dzięki temu zyskała nowego pracownika z ciekawymi pomysłami. Na razie.